Nawet kiedy jesteśmy mali, możemy mieć wielkie marzenia. A Dzień Dziecka jest najlepszą okazją do spełnienia tych marzeń. Dla takich okazji zakupy robię w Lidlu.
Pamiętacie, jak Krysie wtedy połamało?
Niby coś wzięłam, ale nie pomogło.
Pobrałaś nieodpowiednie tabletki?
Fakt, dopiero Opokan mi pomógł.
Bo Opokan to silny lek właśnie na bóle mięśniowe, kostno-stawowe i reumatyczne. Jedna tabletka i po bólu na 24 godziny.
W końcu ty się na tym znasz.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Teraz ja mam Opokan zawsze pod ręką.
Opokan. Bez bólu przez całą dobę.
Misja 5 dych do przodu. Regularne zakupy z aplikacją Mój Carrefour dają 5 dych w Ebonie. W maju zrób 5 razy zakupy z apką za minimum 100 zł i zyskaj 50 zł w Ebonie na kolejne zakupy. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Warto zażywać lek Ibuvit D3 i zimą, i wiosną, i latem też. Bo słońce w pomieszczeniach nie zadziała.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Faktem jest, że Pyralgina ma zarejestrowane wskazanie na silny ból, dlatego warto mieć ją w pogotowiu. Pyralgina. Numer 1 na silny ból. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
There's a light, a certain kind of light that always shines on me. There's a way, everybody say, you must know what it's like. Baby, you must know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you.
Może leczo? Z tego, co jest pod ręką.
To papryka. Cukinia? Kiełbaska?
Winiary pomysł na leczo to kompozycja ziół i przypraw, która połączy to, co masz pod ręką, w pyszne danie. Winiary pomysł na leczo. A ty co masz pod ręką?
Kiedy kręci cię życie, to nie czas na słabość. To czas na Melmax Actigel z potrójną mocą działania. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Heviran Comfort Max.
Bo! Mówi stop opryszczce i zmniejsza ryzyko jej nawrotu nawet o 73%. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nadmiernie wypadające włosy?
Mamy na to rozwiązanie. Biotebal Max, który zawiera debiotynę tworzącą podstawowy budulec włosów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pracuję za ciebie. Czasami nawet w nocy. Pomaga ci dobrze wypaść, gdy najbardziej tego potrzebujesz. Zna cię na wylot. Twoja zmywarka dba o ciebie. A ty jak dbasz o nią? Używaj płynu do czyszczenia zmywarki Finish, który skutecznie usuwa tłuszcz i nagromadzony kamień, chroniąc przed awarią. Finish. Zadbaj o swoją zmywarkę. Zaufaj ekspertom.
Musiałam sobie zrobić przerwę od hybrydy. Moje paznokcie były straszne.
Wiesz co, zawsze miałam kruche i słabe paznokcie. Chciałam je wzmocnić.
Regenerum. Regeneracyjne serum utwardzające w lakierze to więcej niż odżywka. Regenerum nie tylko wzmacnia i odbudowuje paznokcie, ale tworzy na nich tarczę ochronną, zabezpieczając je przed uszkodzeniami.
Utwardzacz Regenerum ratuje mnie, kiedy odżywki nie dają rady.
Paznokcie są błyszczące, a to Regenerum trzyma się nawet tydzień.
Regenerum.
Nasze oczy wpatrują się w ekrany nawet 10 godzin dziennie. Starazolin suche i podrażnione oczy to krople o potrójnym działaniu. Nawilżają, chronią i regenerują. Ty robisz to, co lubisz, a twoje oczy są długo nawilżone i chronione. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Po mamie mam wiele wspaniałych cech i jedną złą, skłonność do bolących nóg i żylaków. Ale z pomocą przyszedł mi Diohespan Max. Lek z najwyższą dawką zmikronizowanej diosminy. Odkąd stosuję Diohespan Max, zapomniałam o bólach nóg i nie boję się żylaków. Z pełnym przekonaniem poleciłam Diohespan Max mamie.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Diohespan Max. Maksymalna ulga dla nóg.
Poszukiwanie wiosennej świeżości zaszło za daleko? Jest prostszy sposób. Odkryj nową kolekcję zapachów Airwick, która rozkwitnie świeżością w Twoim domu. Wdech, wydech. Airwick.
Letnie superhity w niskich cenach. Dwie poduszki na krzesła tarasowe za niewiarygodne 15 zł. Zestaw kieliszków lub szklanek już od 20 zł i dużo więcej hitów cenowych.
Sprawdź w swoim Pepco. Pokochaj niskie ceny.
Lidlowy przegląd cenowy.
Przez kraj przetacza się potężna burza emocji w związku z cenami w Biedronkach. Podobno w różnych Biedronkach w Polsce są różne ceny tych samych produktów. To może wywołać wianie! Wianie klientów do Lidla!
Sprawdziliśmy wschód i zachód. Kupiliśmy 15 przykładowych produktów w 10 Lidlach i 10 Biedronkach. W każdej Biedronce zapłaciliśmy inną kwotę. Różnice wynosiły nawet ponad 19 zł. A w każdym Lidlu ceny kupionych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl.pl/koszyk.
Jest rodzina, jest szaszłyczek, a gdzie jest? O, grill gazowy za 698, pawilon za 1498, zestaw mebli za 2298. Znajdź, czego szukasz w gazetce, sklepach i na castorama.pl.
Nie ma kanapek.
To nie robię kawki.
To ja nie odbieram. Załatwię to.
Nie ma? To zaraz będzie.
Ekspresem.
A chipsy Crunchips tylko 6 zł za opakowanie przy zakupie dwóch. Carrefour Express. Uratuje jak brakuje.
Masz coś na zgagę, Alu?
Nie Alu, tylko Alugastrin, kochanie.
Alugastrin?
Nie tylko szybko usuwa zgagę, ale też osłania żołądek przed podrażnieniami. Działa podwójnie.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A na silną zgagę weź nowy esomeprazol Alugastrin. Hamuje wydzielanie kwasu aż o 90%. Esomeprazol Alugastrin. Najsilniejszy lek na zgagę.
Kto to jest? Gruba ryba. Pomarańcze i sofę wynieść na podeszwę słońca. Tata miał udar. Ku uszkodzeniu uległ obszar mózgu odpowiedzialny za mowę i pamięć. Czytaliście gadżety? Raczej nie może pan wrócić do pracy. Nigdy cię nie było. Mamą też zajmowałam się sama. Kiedy umierała, też cię nie było.
Drugie życie pana Alana. Premiera w niedzielę o 22:45 w Dwójce.
Komunikat Państwowej Komisji Wyborczej. Jak zostać kandydatem na członka Obwodowej Komisji Wyborczej? Wybory do Parlamentu Europejskiego 9 czerwca. Każdy, kto 9 czerwca zagłosuje w wyborach do Parlamentu Europejskiego, spotka się z Obwodową Komisją Wyborczą. Komisja przeprowadza głosowanie, ustala jego wyniki, a następnie je ogłasza i przekazuje do Rejonowej Komisji Wyborczej. W całej Polsce w około 32 tysiącach obwodowych komisji wyborczych będzie pracowało kilkaset tysięcy osób. Za udział w pracach obwodowych komisji wyborczych przysługuje dieta. Dla przewodniczącego 700 zł, dla zastępcy przewodniczącego 600 zł, członka komisji 500 zł. Jeśli chcesz zostać członkiem obwodowej komisji wyborczej, skontaktuj się z dowolnym komitetem wyborczym albo zgłoś swoją kandydaturę w urzędzie gminy lub komisarzowi wyborczemu. Możesz zostać członkiem takiej komisji tylko w województwie, w którym stale zamieszkujesz i jesteś ujęty w stałym obwodzie głosowania w Centralnym Rejestrze Wyborców w jednej z gmin w tym województwie. Warunek? Pełne prawa wyborcze i ukończone 18 lat w dniu zgłoszenia.
Lidl. Najtańsze.
I to już po raz siódmy. Według Faktu spośród czterech badanych podmiotów koszyk 28 podstawowych produktów jest najtańszy w Lidlu. W Lidlu taniej niż w Biedronce. I to już siódmy raz w tym roku.
Za przylaszczki, śnieguliczki i niezapominajki. Za białego niedźwiedzia i czerwone serca na ulicach. Za morze, w którym zawsze możesz się ochłodzić. Za śląską, krakowską i żywiecką i paprykarz szczeciński. Za pieczone ziemniaki, kartofle, grule i pyry. Za Szczebrzeszyn, chrząszcze i trzciny. Za Chopina, Paderewskiego i Zenka. Za Igę, Szymborską i Skłodowską. Za wolność, równość i miłość. Za wszystko, co razem przeszliśmy. Za to, kim jesteśmy i za to, kim chcemy być. Trzymaj się, Polsko. Delikatesy Centrum, polski sklep.
Po mamie mam wiele wspaniałych cech i jedną złą, skłonność do bolących nóg i żylaków. Ale z pomocą przyszedł mi Diohespan Max, lek z najwyższą dawką zmikronizowanej diosminy. Odkąd stosuję Diohespan Max, zapomniałam o bólach nóg i nie boję się żylaków. Z pełnym przekonaniem poleciłam Diohespan Max mamie.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Diohespan Max. Maksymalna ulga dla nóg.
Menmak. Na przemęczenie, na skurcze, na stres, na prawidłowy poziom testosteronu. Menmak. Męski magnes o poszerzonym składzie.
Misja 5 dych do przodu. Regularne zakupy z aplikacją Mój Carrefour dają 5 dych w Ebonie. W maju zrób 5 razy zakupy z apką za minimum 100 zł i zyskaj 50 zł w Ebonie na kolejne zakupy. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Masz coś na zgagę, Alu?
Nie Alu, tylko Alugastrin, kochanie.
Alugastrin?
Nie tylko szybko usuwa zgagę, ale też osłania żołądek przed podrażnieniami. Działa podwójnie.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A na silną zgagę weź nowy esomeprazol Alugastrin. Hamuje wydzielanie kwasu aż o 90%. Esomeprazol Alugastrin. Najsilniejszy lek na zgagę.
Lidlowy przegląd cenowy.
Przez kraj przetacza się potężna burza emocji w związku z cenami w Biedronkach. Podobno w różnych Biedronkach w Polsce są różne ceny tych samych produktów. To może wywołać wianie.
Wianie klientów do Lidla!
Sprawdziliśmy wschód i zachód. Kupiliśmy 15 przykładowych produktów w 10 Lidlach i 10 Biedronkach. W każdej Biedronce zapłaciliśmy inną kwotę. Różnice wynosiły nawet ponad 19 zł. A w każdym Lidlu ceny kupionych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl.pl/koszyk.
Spadek hormonów, wygląd się zmienia, to słabsze włosy i siwiejące, a u ciebie?
Skóra zdecydowanie mniej elastyczna i owal się zmienia.
Skrzypowita Meno. Tak, bo w okresie okołomenopauzalnym nasze włosy i skóra wciąż mogą być piękne.
Pomaga nam w tym Skrzypowita Meno. Skrzypowita z formułą Menohair odżywia mieszki włosowe i opóźnia siwienie. Zawiera niezbędne dla skóry kolagen i kwas hialuronowy oraz fitohormony. Pełne wsparcie dla Twojej urody. Skrzypowita, jesteś piękna.
Heviran Comfort Max.
Bo!
Mówi stop opryszczce i zmniejsza ryzyko jej nawrotu nawet o 73%. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Do mojego gabinetu przychodzi wiele osób, które skarżą się na włókniaki. Zazwyczaj pojawiają się one na szyi, pod biustem czy pod pachami. Nie stanowią zagrożenia, ale mogą być drażniące i kosmetycznie wstydliwe. Na szczęście w leczeniu pomoże FibroControl. Dzięki FibroControl możemy samodzielnie i bezboleśnie pozbyć się włókniaków. A efekt zobaczymy już po 6 dniach.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Nie ma kanapek.
To nie robię kawki.
To ja nie odbieram. Załatwię to.
Nie ma? To zaraz będzie.
Ekspresem.
A chipsy Crunchips tylko 6 zł za opakowanie przy zakupie dwóch. Carrefour Express. Uratuje jak brakuje.
Poszukiwanie wiosennej świeżości zaszło za daleko? Jest prostszy sposób. Odkryj nową kolekcję zapachów Airwick, która rozkwitnie świeżością w Twoim domu. Wdech, wydech. Airwick.
Co moja skóra kocha bardziej od retinolu? Bakuchiol. Nowość serum Nivea Cellular Expert Lift. Skoncentrowany bakuchiol pobudza produkcję kolagenu dla widocznego efektu liftingu już po tygodniu. Stosuj na twarz, szyję i dekolt. Nowość serum Nivea Cellular Expert Lift. Od Nivea.
Faktem jest, że Pyralgina ma zarejestrowane wskazanie na silny ból, dlatego warto mieć ją w pogotowiu. Pyralgina, numer 1 na silny ból. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Może leczo? Z tego, co jest pod ręką.
To...